Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na dziś przygotowałam maluszki miętowa kasa i pensja za 2 zł. 10 razy kasa, kopalnia rubinów, Fortuna 7 i megalinie. I mam jeszcze super linię naddrapane. Zostały mi się dwa symbole i zostały się dwa symbole do odkrycia, żeby była cała zdrapka właśnie odkryta. Tak chciałam, żeby mi się trafiła taka zdrapka. No, udało się poza odcinkiem, ale postanowiłam dodrapać na odcinku właśnie. I zostawiłam te dwa symbole. Wkład dzisiaj to 49 zł. I zobaczmy tą miętową kasę z numerem 39, 14 i 47. Takie liczby. Tu nie ma. 17, 41 i 34. No to kasa jest przegrana. Pensyjka numer 62. I szukam 33 i 11. A jest 16, pensja 32, 9, 25 i 3. Pensyjka też nic. No to co na to? 10 razy kasa, numer 24. Takie mam liczby wygrywające, a moje to 41. Nie ma. 8. Nie wygrywa. 15, 7. No ja mam wysoko. 38, no to obok. 19, 20, 17, 33 nie ma i 36. No wszystko blisko, dobra. Kopalnia rubinów z numerem 11. Szukamy rubinku albo skrzyni. Jest pierścionek, korona, portfel, safe, klucz, jest rubin. Tutaj pada wygrana, bank, zegar, moneta, worek, portfel.
Szukamy dalej, bo mogą się jeszcze sumować tutaj. Korale, kończynka, kolejna świnka, zegar i klucz. No, żaden więcej symbol nie wpadł, a rubinek daje 10 zł. Jest kontrolna S. No, już dawno nie drapałam, ale chyba musi się zgadzać. Zobaczmy fortunę z numerem 8. Piłka, chmury, kwiat, gwiazda, palma, wiśnie, karta, awokado, słońce, podkowa. Tu ma być portfel albo siódemka, balsam, narty i cytryna. Nie ma. No to co, zobaczymy tę megalinię. Mam z numerem 10. I dwa pierwsze symbole to gwiazda i foto. Gwiazdki tutaj się pojawiają. Foto nie widzę. Klucz i klapki. Tu widzę klucz. Są klapki. Kolejne. Kolejne. Dalej biedronka i naszyjnik. Tu jest biedronka. Tutaj naszyjnik. Jeszcze jedna biedronka. I tutaj są dwie. I tutaj biedronka. Serce i arbuz. Nie arbuz, ananas. Dlaczego ja go nazwałam arbuzem? Nie wiem. Ananasa szukam. Ananas i serce.
Rower i wiśnie. Jest tutaj rower. Są wiśnie i rower. Tutaj wiśnie. I tu i rowerek jest. I tu jest rower. Dobrze, dalej kości i łódź. Tutaj są kości. Tutaj jest łódź. Kości. No i tyle. Lody i kokos. Kokos, tutaj są lody, kokos, kokos i kokos. Dalej piłka, popcorn. O, tu jeszcze był kokos i tutaj piłka i popcorn. Tu nie ma, tutaj widzę, tu widzę i tutaj. Szminka i dzwon. Jest dzwon. Tu jest dzwon. Dobra. Flaming, słońce. Tutaj widzę słońce. Dalej żółw i diament. Jest diament. Jest tutaj i tu. Kolejny i kolejny. Tutaj też diament i tutaj. I tu żółwia nie było. Liść, motyl. No i tak, chyba motyl był, ale liścia to nie widziałam. Tak, tutaj jest motyl.
Prezent, zegar. Tutaj mam prezent. Tutaj kolejny, kolejny i zegar. Zegar, prezent i tutaj jest zegar. Ostatnie dwa to cytryna i podkowa. Tutaj widzę podkowę, ale cytryny nie było. Chyba to tyle. W bonusie wpada lustro. Tak. No to ze wszystkich przygotowanych zdrapek jedynie kopalnia rubinów daje 10 zł. Ale sprawdźmy sobie tą super linię z numerem 6. Co tutaj wpadnie? Jest diament, czyli tutaj na dole i okulary, tak. I są okulary, także cała zdrapka jest odkryta. Pięknie. No i co? Po piątce? Tak, 5 zł, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70 i 75. N. Tak. Tak wygląda cała zdrapa. Fajnie, że się trafiła. Także i dyszka od Kopalnia Rubinów. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i zapraszam na kolejny odcinek. Pa!